Dzień dobry, witam Was w piątek. Dzisiaj nasza ostatnia przestrzeń, ostatni pokój, ostatnie z ciał, którym się zajmujemy. Dzisiaj ciało fizyczne. Poczekam, aż się pojawicie, chociaż widzę, że już kilka osób jest. Idziemy dzisiaj do ostatniego pokoju, do ostatniej przestrzeni, z którą rozmawiamy w temacie, jak uzyskać równowagę duszy. Kiedy czekam na Was, to jeszcze króciutko tutaj wrzucę przypominajkę, że tylko dzisiaj do północy możecie kupić razem w korzystniejszej cenie. Być może jednak czekasz na to, żeby nie kupić razem, tylko chcesz kupić osobno, bo chcesz kupić tylko sam Soul Coaching, czyli 4-tygodniowy proces, albo chcesz kupić tylko sam warsztat, kurs Soul Body Fusion, no to od jutra już można kupować osobno. Widzę, że się pojawiacie i dzisiaj idziemy do czwartego ciała, ciała fizycznego i do tego, jak dusza mówi do nas, jak dusza dąży do równowagi przez ciało. Dla osób, które są pierwszy raz, nazywam się Anna Migdal-Szalankiewicz, jestem soul coachem, trenerem mentalnym, nauczycielem Soul Body Fusion. Głównie pracuję z kobietami i jestem takim terapeutą, mentorem, który bardzo mocno łączy świat ducha ze światem materii, z życiem tutaj na ziemi, z czerpaniem w 100% w pełni z życia na ziemi, ale też w połączeniu z tą naszą niefizyczną częścią, z tą naszą boską czy duchową częścią nas. I jak już wspomniałam wcześniej, ciało fizyczne dzisiaj w soul coachingu, w tygodniu połączenia z naszym ciałem będziemy bardzo mocno pracować nad tym, żeby zrozumieć, jak wykorzystywać fizjologię swojego ciała, jak wykorzystywać symptomy swojego ciała do tego, żeby odkrywać, co mówi do nas nasza dusza, do tego, żeby umieć jeszcze większy złapać, chwycić kontakt ze swoją duszą.
Generalnie w tym tygodniu najważniejszym aspektem, przesłaniem jest to, że Twoje ciało jest awatarem, ale jest domem dla Twojej duszy. I nie masz ciała takiego, jakie chcesz. Masz ciało takie, jakiego potrzebujesz, jakiego potrzebuje Twoja dusza do transformacji w tym momencie dzisiaj. Czyli to jest tak jakby dusza, która jest wewnątrz, nie może powiedzieć do Ciebie: słuchaj, Dorotka, Natalia, Krysia, zrób to albo to, ale ona przez Twoje ciało sygnalizuje Ci, co należałoby, co byłoby najwłaściwszym, żeby zrobić. I kiedyś, kiedy omawiałyśmy bardzo ogólnie ten aspekt duszy, mówiłam o chorobach ciała fizycznego. Mówiłam o tym, że choroby ciała fizycznego tak naprawdę nie są chorobami. Są informacjami od Twojej duszy, od Twojej tej większej mądrości, szerszego zrozumienia, szerszej świadomości, że Ty potrzebujesz coś zauważyć, że Ty potrzebujesz na coś zwrócić uwagę. I bardzo często jest tak, że Ty w ogóle nie chcesz tego widzieć i nie chcesz na to zwracać uwagi. I im bardziej Ty nie chcesz, tym bardziej Twoje ciało krzyczy, bo to dusza krzyczy przez Twoje ciało. W Soul Coachingu w jednego dnia będziemy bardzo mocno podkreślać takie zdanie: nie jesteś swoim ciałem. Jednak Twoje ciało bardzo dużo mówi o Tobie i może Ci albo bardzo pomagać, albo bardzo przeszkadzać. Nie jesteś ciałem, jesteś duszą, która posiada ciało. Jesteś istotą duchową, która posiada ziemskie ciało. I w momencie, kiedy my odłączamy się od ciała, oddzielamy się od ciała, kiedy nie zwracamy uwagi na niego, to odłączamy się też od możliwości słuchania przekazów swojej duszy, bo to jest główny środek przekazu, jaki ma dusza. To jest główne narzędzie, to jest główny telefon, słuchawka telefonu twojej duszy, żeby móc zwrócić twoją uwagę na siebie. I powtarzając jeszcze raz to zdanie, nie jesteś swoim ciałem, nie jesteś. Jednak twoje ciało bardzo dużo mówi ci o tym, w jakim etapie rozwoju jesteś, mówi ci o tym, czy jesteś na swojej ścieżce, czy jesteś obok swojej ścieżki. Mówi ci o tym, że nie zauważasz głosów, aspektów, które należy zauważyć, do których prowadzi cię dusza.
I spójrzcie, jak to jest mocno połączone. Tak samo jak w psychologii mówi się o odcięciu emocji. Bardzo często mówimy, jesteśmy w głowie, nie czujemy emocji w ciele, nie czujemy swojego ciała, jesteśmy w głowie. I dokładnie tak samo jak mówimy właśnie w psychologii, jesteśmy w głowie, tak dokładnie możemy powiedzieć z poziomu duszy, jestem odłączona od ciała. Czyli trochę ten temat dotyka nam wczorajszego naszego spotkania, gdzie mówiłam o Soul Body Fusion i o głębokim połączeniu duszy z ciałem, czyli o głębokim otworzeniu się na to, aby po prostu czuć, aby czuć emocje, aby słyszeć swoje myśli, aby usłyszeć to wszystko, co dzieje się w tobie, aby żyć wewnątrz twojego ciała, a nie zapominać o tym, że ono jest i żyć tylko na zewnątrz. Im bardziej jesteś wewnątrz, im bardziej dotykasz swojego ciała od środka, dajesz mu uwagę, widzisz go, tym masz większą szansę na to, aby słyszeć to, co twoja dusza do ciebie mówi. I spójrzcie, jak to bywa w terapii. Bardzo często mówię do was na sesjach terapeutycznych, nikt inny nie musi zobaczyć twojego bólu, cierpienia, tylko ty sama. To ty jesteś tą najbardziej właściwą osobą, która powinna zobaczyć twój ból, twoje cierpienie, bo tylko ty możesz podjąć decyzję, że zostawiasz to i idziesz dalej. Zostawiasz, w sensie widzisz, zauważasz, dajesz temu uwagę i podejmujesz decyzję, że okej, tak było, akceptuję to i wiem, że chcę iść dalej, wiem, że chcę już żyć z innego poziomu, już nie żyć emocjami, cierpieniem, które zobaczyłam, tylko chcę żyć z poziomu spokoju, z poziomu nieoceny, z poziomu radości, błogości. I teraz bardzo ważne jest, i jestem pewna, że ty o tym wiesz, tylko wiedzieć, a robić to są dwie różne rzeczy. I czasami wiedzieć to za mało. Bardzo małe zwroty w stronę swojego ciała i one mają być naprawdę bardzo małe. Bo jeżeli ty sobie zarzucisz za duże wymagania, jeżeli ty sobie postawisz za wysoko poprzeczkę, to prawdopodobnie nic nie zrobisz. Zakładaj sobie <clears throat> bardzo małe wyzwania związane z twoim ciałem. Jak na przykład szczotkowanie swojego ciała raz dziennie.
Albo ćwiczenia, jakaś gimnastyka 10 minut, 15 minut. Albo załóż, że codziennie zrobisz 10 przysiadów. Albo załóż, że 3 razy w tygodniu będziesz biegać. Ale nie jest ważne to, żeby odfajkować zadanie, tylko ważne jest, żebyś ty czuła, jak czuje się twoje ciało. Bo to przez to ty nawiązujesz kontakt ze sobą. I wiecie, takie nie chce mi się, to jest też jakaś wiadomość dla ciebie. Nie chce mi się ćwiczyć, nie chce mi się rozciągać, nie chce mi się popatrzeć na swoje ciało. To jest wiadomość dla ciebie, że totalnie nie chcesz nawiązać tego kontaktu z twoją duszą przez twoje ciało. Każde nie chce mi się w stosunku do swojego ciała, to jest ja nie chcę pogłębiać swojego kontaktu ze swoją duszą. Mi nie zależy na tym, żeby być blisko, żeby żyć w pełni, żeby rozumieć, jaka jest ta moja ścieżka w tym życiu. Bo twoje ciało jest domem dla twojej duszy. I teraz spójrz, kiedy czekasz na gości, ma ktoś do ciebie przyjechać i ktoś ważny, to ty zrobisz wszystko, żeby twój dom wyglądał pięknie. Posprzątasz, kupisz kwiaty i jeszcze przygotujesz fantastyczne jedzenie, bo przyjeżdża do ciebie ktoś bardzo ważny. A zupełnie nie mamy takiego podejścia w stosunku do tej swojej boskiej części nas. Trywializujemy ten dom dla naszej duszy. Zapominamy o tym, że tak naprawdę, kiedy umrze ciało, to dusza już nie ma możliwości rozwijania się na ziemi. A my zajeżdżamy swoje ciało i odcinamy duszy możliwość dalszej transformacji. Kiedyś rozmawiałam z jedną z kobiet i ona mi powiedziała: Ania, ale jak to jest? Czy to jest tak, że ktoś może żyć 100 lat, a ktoś umiera w wieku 20 lat? Ja nie wiem, jak to jest, ale mam swoje spostrzeżenia i swoje prawdy na ten temat. I głównie wyciągam je pod wpływem regresingów, które Wam robię i to Wy mówicie, a ja słucham. I pod wpływem tych informacji, tych channelingów, które przychodzą do mnie, przychodzi taki moment w naszym życiu, kiedy my jesteśmy naprawdę daleko od swojej ścieżki duszy. Kiedy zupełnie zapominamy o tym, że mamy ciało, że jest jakaś boska część nas i dusza wtedy może podjąć decyzję, nawet jak masz 50 lat, że ty już nie dasz rady, ty już nie wrócisz, ty już nie połączysz tego. Więc tak naprawdę po co marnować czas? Można skończyć to wcielenie i dać sobie szansę w kolejnym.
Jeżeli ty dotykasz swojego ciała, jeżeli ty dbasz o to połączenie z sobą, z swoim ziemskim ciałem, to automatycznie dbasz o połączenie ze swoją duszą. I co tak bardzo wpływa na twoje ciało? Bardzo wpływa natura. Soul Coaching zakłada, że cztery żywioły odżywiają się każdy pod wpływem każdego. Jak mówiłam Wam na webinarze, Hipokrates powiedział, że zdrowie człowieka zależy od równowagi czterech żywiołów. Dzisiaj zamykamy czwarty żywioł, zamykamy żywioł ziemi. Ale spójrzcie, że aby to ciało twoje ziemskie, o czym też mówi totalna biologia, Recall Healing, było w dobrej formie, to wpływa na to żywioł wody, emocje, żywioł powietrza, twoje myśli, przekonania, żywioł ognia, twój duch, twoja odwaga, twoje działanie. I wtedy domyka nam się czwarty żywioł, żywioł ziemi, czyli twoje ciało. I oczywiście możesz dzisiaj już postanowić, że ty chcesz zrobić coś dla swojego ciała, być może coś, o czym nie przyszło ci do głowy. Bo ja wiem, że mamy tutaj mnóstwo super świadomych kobiet, które robią bardzo dużo dla swojego ciała. Ja wiele lat mówiłam, że ja robię bardzo dużo dla swojego ciała i bardzo mocno w to wierzyłam. Nie zauważając tego, czego nie robię. Bo to jest ślepota pozauwagowa. Czyli wybierasz robić najczęściej to, co ci łatwo przychodzi. A najczęściej największy potencjał i to pragnienie twojej duszy i to zadanie twojej duszy jest, abyś zrobiła to, co najmniej lubisz. To, co nie sprawia ci takiej wielkiej przyjemności. Jednak to jest twoje wielkie zadanie, to jest twoje wielkie wyzwanie. I słuchajcie, ja pamiętam, znowu moja prywatna historia, jak chyba z 6 lat temu, albo może 8, usłyszałam na jednej z sesji hipnozy, że moim wyzwaniem jest dbać o ciało, ale wysiłek fizyczny jest bardzo ważny i że ja bardzo nie będę go lubiła, ale jeżeli regularnie ileś tam będę wykonywała ten wysiłek, to go pokocham. I słuchajcie, jest to i prawda, i nieprawda. Jest to prawda, że uwielbiam regularnie ćwiczyć, kocham to. Uwielbiam siebie po każdym ćwiczeniu. Mam energię na 1500%, mam powera do działania, kolejnego dnia chce mi się iść do ćwiczeń. Jednak nigdy nie poczułam jeszcze tego stanu, jak zrobię sobie tydzień albo dwa przerwy, to ja znowu mam ten sam trudny rozbieg. Aż mi się wolno mówi, bo dla mnie to jest naprawdę trudne. I słuchajcie, to nie jest tak, że wszystko ma być łatwe w tym życiu. To nie jest tak. Ale to jest tak, że ty potrzebujesz świadomości, Co jest twoim wyzwaniem? I jeżeli ty masz tą świadomość, okej, to jest moje wyzwanie, więc ty jesteś wyczulona tutaj. Ty patrzysz na to i mówisz, kurczę, wiem, muszę to zrobić. No po prostu muszę. To jest tak, jak nieraz nie chce ci się rano wstać do pracy, ale wstajesz i idziesz, bo ktoś od ciebie wymaga, żebyś przyszła do pracy. Ale dlaczego, skoro dusza od ciebie wymaga dbania o ciało, albo dbania o emocje, albo dbania o umysł, to dlaczego tego nie robisz? Ktoś na zewnątrz jest ważniejszy od twojej boskiej części ciebie, od twojego dobrego życia, od twojego dobrego samopoczucia. Spójrzcie, że my niemalże wszyscy tak mamy. Nie wszyscy, niemalże wszyscy. Że kiedy ktoś z zewnątrz mówi do nas, słuchaj, masz być jutro w pracy o 8:00, albo projekt ma być wykonany do jutra, to ty nie będziesz spała. To ty zrobisz wszystko, żeby być, bo ktoś z zewnątrz tego od ciebie wymaga. A co z twoją duszą, kiedy od ciebie wymaga? Dlaczego wtedy nie robisz? Dlaczego odkładasz na później? Dlaczego mówisz nie teraz, bo wakacje, nie teraz, bo inne projekty? Wiele z was do mnie napisało, Ania, bardzo mnie ciągnie soul coaching, ale nie teraz, bo wakacje, nie teraz, bo inne projekty, nie teraz, bo wyjazd, nie teraz, bo coś tam. W porządku. Ale poczuj, że ty mówisz nie teraz do najważniejszej części siebie, do swojej duszy. Mówisz nie teraz, poczekaj, kochana, ja tutaj muszę ważniejsze rzeczy zrobić, ty nie jesteś aż tak ważna. Oczywiście używam metafory i żartuję sobie z tego, bo w życiu mamy różne sytuacje, mamy różne momenty. Jednak chciałabym, żebyście poczuły te słowa i żebyście poczuły to, jak my siebie spychamy do takiego poziomu nieważności, wkręcając sobie, że inne rzeczy są ważne, co jest tak naprawdę nieprawdą. Wiele razy już doświadczyłam ja tego i wy z pewnością też, że w momencie największej burzy, kiedy trzeba było według ego, według naszych 5 ran działać, kiedy ty powiedziałaś, zostawiam to, jest mi wszystko obojętne, to samo się poukładało, puzelki same powskakiwały. Dlaczego? Dlatego, bo ty wybrałaś siebie. To jest dokładnie tak, jak ja wam opowiadałam o tej mojej nerwicy lękowej i w momencie, kiedy ja powiedziałam, dobra, trudno, mogę umrzeć, już mam dosyć walki, to lęki zniknęły. Bo w momencie, kiedy ty przestajesz walczyć, to jakbyś mówiła do siebie, do duszy, do swojej boskości, w końcu stwarzam niebo na ziemi, w końcu stwarzam spokój, w końcu stwarzam lekkość, w końcu stwarzam radość. Więc dzisiaj zostawiam Cię z takim otwartymi drzwiami, otwartym rozdziałem. Czy jest coś, co ja mogłabym zrobić dla swojego ciała, ale prawdopodobnie bardzo tego nie lubię? I tutaj nie chodzi o takie, wiecie, czepianie się, Ale myślę, że każda z nas ma coś. Może to jest wizyta u ginekologa, a może u dentysty. A może to jest, jeżeli uwielbiasz być bardzo aktywna i na przykład biegasz, to może to jest medytacja, leżenie i robienie nic. A jeżeli robisz nic, to może to jest właśnie jogging albo coś innego. I to jest tak, że nie zachęcam Was do znęcania się <laughs> nad sobą, ale spróbuj, zrób to raz i zobacz, jak się będziesz czuła po zrobieniu tego. Nie w trakcie, bo w trakcie będzie kiepsko i będziesz chciała uciekać i będziesz mówiła nie, mam dosyć, to nie dla mnie. Poczuj, jak się czujesz po wykonaniu tego zadania. Po wykonaniu tego zadania. Bez nastawienia, że na pewno jest źle. Z takim świeżym umysłem, z świeżą głową. Czy to przypadkiem nie jest to? Więc dzisiaj zakończyłyśmy czwarty żywioł, czwarte nasze ciało, czwarty rozdział. Soul Coaching zaczynamy dopiero 9 sierpnia. Bardzo długo mówiłam Wam, że 8. Nie wiem, skąd w ogóle to wzięłam. Chyba podobała mi się data 8/8. Jednak 9 sierpnia. I powtórzę to raz jeszcze, bo nie wszystkie słyszałyście, chyba nie było tyle osób na początku. Jeżeli chcecie kupić razem Soul Coaching i Soul Body Fusion, to dzisiaj do północy jest fantastyczna cena na to. Jeżeli chcecie kupić osobno, <laughs> bo bardziej Wam to odpowiada, bo już praktykujecie Soul Body Fusion, bo chcecie tylko Soul Body Fusion, a nie Soul Coaching, to od jutra jest oferta rozdzielona i możecie wskakiwać albo tylko do Soul Coachingu, albo tylko do Soul Body Fusion, ale już nie będzie tego pakietu połączonego tańszego o 257 zł. Do zobaczenia w poniedziałek aż. Dlaczego w poniedziałek? Ponieważ jutro cały dzień mam ustawienia online. Bardzo dużo teraz ustawiam, ale jest bardzo dużo chętnych osób i zależy mi na tym, żebyście nie czekały długo. Więc jutro cały dzień ustawienia, w niedzielę postanowiłam, że odpoczywam, a w poniedziałek przychodzę z kolejnym tematem w przestrzeni naszej duszy, nawiązywania kontaktu z duszą, czytania znaków i być może nawet w poniedziałek zrobimy sobie pytania i odpowiedzi i czytanie odpowiedzi z karty, więc możecie już gdzieś tam szukać w sobie tych pytań. Link do programu będzie na Facebooku nad filmem, na YouTubie w opisie pod. Pięknego dnia, fantastycznego weekendu. Nie mogę się doczekać na wszystkie osoby na ustawienia, bo wiem, jaka jest fajna grupa i już czekam na jutrzejszy